Witajcie, ja jestem Lego, to jest drugi odcinek z nowej serii, czyli J M G, czyli, czyli w skrócie Ja i moje gospodarstwo. Tak to seria będzie się nazywać, przynajmniej na miniaturce. No żeby nie było takiego wielkiego napisu Ja i moje gospodarstwo, tylko żeby było tak krótko, taki skrót wymyśliłem J M G. No, dzisiaj plany to... Yy, no, teraz pewnie będziemy słychać o wiele, wiele lepiej. No, tak myślę, że my trochę lepiej by słychać. Więc dobra. Czekajcie, czekajcie. Eee, Okej. Sobie powolutku wyjedziemy. Oj. No, plany na dzisiaj to jest właśnie robienie tego, kultywacji, tej kultywacji. Eee, czy tam zwał, jak zwał. No. Tylko muszę Zetora odstawić. Dobra. Kurde, nie mogę. Eee, wkurza mi ten, czasami ten mod mnie wkurza na chodzenie. Weźmiemy sobie go. O, założymy maskę. Okej. Dobra. Nie, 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 nie. Halo, pomocy! Wyjść nie mogę. Dobra. Mogę, dobra. Inaczej podjadę, żebym mógł wyjść. Dobra. A, kultywator ze sobą wziąłem. Dobra, to. Eee. Okej, teraz. No trochę to zajęło, ale dobra. Siadam, jadę. No, w sumie... Yy, naprawdę jakoś tak... Znowu nie wiem, co mówić. Znaczy, tak jakby to mam, kurde. Widzicie, co się stało? Kultywator mi wpadł w dom. Kurde. W sumie delikatnie się tego... Wezmę szybko, zaczepię. Ajajaj, nie mogę zaczepić. O! Ja w dom mogę... Dobra, nie. Dobra, nie będę już tego... Dobra, na kolejny odcinek to już się będę przygotował. To już się przygotuję. Z tym tutaj, wiecie, z tymi maszynami. No, otwieramy. Ale to ładnie wygląda. No ładnie, ładnie. Idziemy. Blisko te pole jest, więc no.
Dobra. Opuszczamy. Dobrze, w ziemię wchodzi i jedziemy. No gaz. Hmm. Dobrze, dobrze idzie. No. Eee, tak. Naprawdę, nie mam nic do mówienia. Eee, u. Napiszcie, jak tam, jak się wam podoba te daily. No, oczywiście nie będzie ono trwało wiecznie. Eee, no dobra, jedziemy. Tu żeby... O, to jest... Właśnie dlatego wybrałem tą mapę. Może ładnych jakichś tam widoków nie ma, ale największym plusem... Patrzcie, jak te pola tu są razem ze sobą. No to fajnie wygląda. Tutaj czuć, że jednak ktoś mieszka niż, yy, coś więcej niż tylko my. Taki fajny trochę klimat to robi. Yy, no. Trochę góra. O. Co mi się podoba w tej, w tej trzydziestce, to to, że ona ma taką kamerę, że jak się wjedzie na jakąś górkę, pokażę może. Jak się wjedzie na górkę, o to patrzcie, co się teraz stanie. O! Kamera się przechyla. O. Yy, no taki fajny bajer trochę. No, jedziemy. A co tutaj nie chciało podlecieć? Uuu, a już chyba wiem. Dobra. Oho. No. I co? Eee, to... Kurde! Co się stało? Co się stanęło? No pal! Nie chcę zapalić trzydziestka. Co się st-, czekaj, czekaj, czekaj. Otworzę może klapę. Nie tą. Dobra, całą. Nie no, wszystko jest. Wszystko jest. Jak? Co tu się stan-, stało? No nie no, wszystko tutaj, nic nie popsuło się. Czekajcie, może kopnę. Ach, dobra. Może zadziała. Palimy? Jest, no. Czasami przemoc akurat, czasami przemoc działa. Przemoc. No.
Coś się zablokowało. Pewnie. No wiadomo, to nie jest nowy ciągnik. Więc to takie coś może się stać. Zwłaszcza jeśli długo stoi w garażu. No. No trochę te pole jednak no, będzie się robić długo. No, bo ten jednak kultywator nie jest jakiś czternastometrowy. No ale dobra, no. I trzeba trochę tu porobić. No fajny taki... No ta, ta mapa ma taki... Ma jeszcze, jeszcze ma ten urok, bo od jedenastki do siedemnastki właśnie te mapy są takie jakieś takie... Takie trochę ciemne. Są, no i właśnie w siedemnastce, ale w siedemnastce zaczęły już takie być coraz jaśniejsze. No bo, no bo na przykład taka mapa do piętnastki. Ee, o, na przykład takie Podlasie. To już jest trochę jasne. Ee, ta mapa już jest jakaś taka jasna. Ale tutaj jednak już są, tutaj, jest tutaj wszystko jasne, fajne. E, znaczy tutaj e, aż tak no nie jest, bo na oryginalnych mapach tylko to widać. To wie, wiecie. Tą taką jasnotę, no bo te mapy jakieś takie naprawdę ciemne są. W dziewiętnastce są, są mapy jasne, takie... No bo dziewiętnastka w ogóle jest jasna. Dałbym tu przykład na przykład mapy... Jaka mapa taka fajna jest do dziewiętnastki? Na przykład mm, Lubelska Dolina, o. Znana mapa. Ona jest od Farminga piętnastki. E, oczywiście e, pierwsza mapa Lubelska Dolina była w piętnastce. E, to każda się różni. Chyba. No. E, no i te, te mapy są takie strasznie jasne. No i to jest bardzo fajne. No w sumie jakby tak przenieść tą mapę do Farminga siedemnaście, to by jednak, to już by tak wyglądało. Nie mówię, że te mapy w siedemnastce są jakieś złe strasznie, ale no taki tutaj, no, to widać. No widać, że to jest takie jakieś takie trochę ciemne, no. A, zapomniałem wam pokazać, czekajcie. Pobiegnę na farmę.
Kurde. Dobra. Eee, tam kupiłem do kukurydzy. No to chyba da się zaliczyć jako sieczkarnię. Do ciągnika. No więc fajnie. No całkiem. Czemu ta trzydziestka się tak nie brudzi? Nie wiem. Fajnie to nawet wygląda, taki team. No. To też jest fajne w tej trzydziestce, że się to wszystko rusza. To też, dlatego ją też wybrałem. No największy jej minus to są te kolory. One są jakieś takie za jasne, ale da się z tym żyć. No i powoli możemy kończyć ten odcinek. Już sobie poza odcinkiem dokończę tą kultywację, bo no mało zostało, ale o, już jest dziesięć minut odcinka. A to wiecie, to tam tydzień jest, to jest szkoła, no więc wiecie, no. Więc yy, dobra. To na tyle z tego odcinka. Ja was, ja was żegnam. No to do zobaczenia jutro. Pa!